Tak dla przypomnienia, reprezentuję was od prehistorii, więc zaufajcie mi, lepiej na tym wyjdziecie, jeśli nie będziecie próbować wciągnąć się w zawieruchę medialną. To nie dla was, nie możecie występować dla byle kogo i byle gdzie.
Pojawiałeś się co drugi, trzeci koncert. Taka to gwiazda. Napisałeś cztery autobiografie, które ja wydałem.
A pamiętasz, Taylor, jak jeszcze niedawno wisiałaś na każdym słupie?
Hmm.
I do tego myślisz, że to ja wciągnąłem cię w ten nałóg? Erik, czy naprawdę uważasz, że jesteś nieskazitelny?
Co jest nie tak z tym zespołem? Czemu nie koncertujemy? Przecież byliśmy sławni, byliśmy na fali. Aż ten koncert na Wembley. Zresztą to chyba ja to mówię.
Obawiam się, że musi się pan obejść smakiem, panie redaktorze. De Tupters czeka na warunki odpowiednie dla ich wielkości.
Nie będziesz sprowadzał do domu dziwek!
Właśnie przygotowuję dla was coś specjalnego, co nam przyniesie niesamowite zyski.
Ale przecież ich już nie ma, nie widzi pan tego?
Przedłuży nasz żywot o następny tysiąc lat.
To twoja robota?
Obiecuję to wam. A, i zamówiłem już na kolejny.